Do ministra finansów Tadeusza Kościńskiego również pismem z dnia dwudziestego trzeciego grudnia skierowanym do niego. Złożyłem wniosek, powołując się na te same przepisy, zatem, zatem na przepisy ustawy o dostępie do informacji publicznej, o sporządzenie i doręczenie informacji publicznej w postaci podania kwoty, którą umieszczono w budżecie państwa na dwa tysiące dwudziesty rok na wypłaty świadczeń rent dla niemieszkających w Polsce Żydów z tytułu ustawy z dnia czternastego marca dwa tysiące czternastego roku o zmianie ustawy o kombatantach oraz niektórych osobach będących ofiarami represji wojennych i okresu powojennego oraz niektórych innych ustaw. Zawiadomienie, że informacji o kwocie jak w punkcie jeden nie posiadają, tak potwierdzają moje doświadczenia, ani Ministerstwo Spraw Zagranicznych, ani Urząd do Spraw Kombatantów i Osób represjonowanych. No i wniosek o udzielenie mi odpowiedzi na wniosek jak w punkcie jeden w ciągu czternastu dni. O co chodzi, proszę Państwa? Wiele razy o tym już było w moich materiałach. Otóż to jest artykuł z Warszawskiej Gazety z dwa tysiące piętnastego roku. Skandal, Sejm dopuścił do antypolskiej ustawy. To jest kserokopia tego, tego artykułu wydrukowanej Gazecie Warszawskiej na podstawie ustawy, którą przed chwilką zacytowałem w piśmie do ministra finansów Tadeusza Kościńskiego. My, proszę Państwa, my Polacy od dwa tysiące czternastego roku płacimy niemieszkającym w Polsce Żydom świadczenia, jakby tego nie nazwać, rentowe, emerytalne, w kwocie stu euro miesięcznie. Za co? Ano, proszę Państwa, płacimy im za to, że yy, będąc obywatelami Polski, byli krzywdzeni albo przez Niemców w czasie drugiej wojny światowej, albo przez bolszewików po drugiej wojnie światowej. Zatem z tej przyczyny, że myśmy im przez całe wieki, przez setki lat, gdy byli relegowani, gdy byli usuwani, gdy dokonywano na nich pogromów w całej Europie, z tego powodu, że myśmy ich życzliwie przyjmowali, za, z tego powodu, że mieli doskonałe do życia, do bytu warunki w Polsce, my, bo ktoś tak wymyślił, my Polacy mamy płacić, nie mamy płacić, płacimy sto euro miesięcznie tym, którzy byli krzywdzeni, no często z przyczyn leżących po stronie Żydów, bo nie doszedłby Hitler i nie, do władzy i nie byłoby Holokaustu, gdyby nie żydowscy bankierzy. No a przecież, że Bolszewia miała, czy też jak to nazywa Andrzej Duda, czerwona zaraza była żydowska, co do tego też nikt nie może mieć najmniejszej wątpliwości. Tutaj nawet, proszę Państwa, żeby nie było wątpliwości, to jest podana i taka informacja w tym artykule. Znajdziecie go Państwo na stronie internetowej warszawskiej, portalu Warszawska Gazeta.
Yy, utworzono nową kategorię poszkodowanych, to jest tych, którzy doznali, w cudzysłowie, doznali szkody na terenach należących do Polski. Do świadczeń kwalifikuje się każdy mieszkający w Izraelu, kto ucierpiał podczas okupacji sowieckiej do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego, czyli także bandyta z U B lub K B W postrzelony przez żołnierza wyklętego. Rząd, w tym M S Z, włączył się do antypolskiej polityki historycznej Żydów i Niemców. Nie miejmy złudzeń, sprawa zwrotu mienia żydowskiego nabiera tempa. Proszę Państwa, jak podano szacunki, jedna czwarta miliarda rocznie, czyli dwieście pięćdziesiąt milionów. To są szacunki. Jak brać pod uwagę, jak ogromną skłonność do kłamania mają Żydzi. Przykro mi o tym mówić, ale, ale to jest fakt, którego ja sam doświadczam. Gdy zamierzają osiągnąć ich cele, realizować ich interesy, to kto wie, jaka to jest w rzeczywistości kwota.